Vimany od wieków postrzegane są jako coś więcej niż tylko mityczne machiny. Są symbolem duchowego wymiaru ludzkiego doświadczenia. W kulturach starożytnych uważano je nie tylko za zaawansowane technologicznie pojazdy, ale również jako metafory boskich prawd i duchowego oświecenia. W Rygwedzie znajdujemy fragmenty, które niektórzy interpretują jako opisy tych niezwykłych konstrukcji. Na przykład zaprzęgnijcie swój rydwan do naszego koła, szybcy i lśniący Aświni. Czy to tylko poetycka metafora, czy może echo starożytnej wiedzy o vimanach? Mahabharata, jeden z najdłuższych epickich poematów na świecie, zawiera szczegółowe opisy viman. W jednym z fragmentów możemy dowiedzieć się, że są one jaśniejsze niż tysiąc słońc i zdolne do pędzenia we wszystkich kierunkach. Te słowa wzbudzają zachwyt, ale także pytania o to, co mogło inspirować ich autorów. Mitologia egipska również dostarcza fascynujących paraleli.